Ford Transit Custom Nugget to nietypowy van, który może być codziennym samochodem do poruszania się lub Twoim mobilnym domem na kołach. Wewnątrz, jak w salonie, obracane fotele i dużo przestrzeni. Dwa wygodne łóżka. Jedno na górze, drugie na dole. Kuchnia w kształcie litery L. Wszystko, czego potrzebujesz. Zlew, kuchenka gazowa i ciepła woda. Gotujesz zupełnie jak w domu. Nowy panel sterowania, czyli Twoje centrum dowodzenia samochodem. Możesz kontrolować temperaturę, poziom naładowania akumulatorów oraz poziom wody w zbiornikach, a także sterować oświetleniem w każdej części pojazdu i jego barwą. To nie tylko Nugget, to przede wszystkim Custom. Na wyposażeniu znajduje się system Sync 4 z 13-calowym ekranem, dodatkowo Apple CarPlay oraz Android Auto. Nad bezpieczeństwem czuwają matrycowe światła w technologii LED oraz zestaw kamer 360 stopni. Jeśli znajdzie Cię ochota, aby spędzić trochę czasu na świeżym powietrzu, z pomocą przyjdzie rozsuwana markiza, która znajduje się na zewnątrz pojazdu, a także zestaw wypoczynkowy składający się z dwóch krzesełek oraz stolika. Ford Transit Custom Nugget występuje z silnikiem diesla w dwóch różnych napędach, na przednią oś lub na cztery koła. Dodatkowo występuje także w dwóch różnych długościach. Ford Transit Custom Nugget. Gotowy na każdą przygodę. Gdzie zabierzesz go najpierw?